Cześć, ja witam wszystkich bardzo serdecznie w matchmakingowych highlightach. Kolejny odcinek już dzisiaj wbiłem. Wbiłem dzisiaj już y, kałacha, znaczy pierwszy odcinek na kałachu. Więc tak, oczywiście na wejściu zaczynamy dwa zero. E, przeciwnicy moi na rozgrzewce okazali się być naprawdę całkiem, całkiem ciężcy do pokonania, ale okazało się, że wygraliśmy to fajną nawet tą fajnym wynikiem. Tutaj sobie już zaczynam grać z A W P-ką. Jeszcze jeden tutaj wszedł. Pięknie. Tak, ym, cztery zero już było po stronie te- antyterrorystów, gdzie oni powinni odbić zakładników i wrócić z nimi do bazy. Fajny, fajny, fajny był moment w tym meczu właśnie, bo dwóch zabiłem z no-scope'a. O właśnie. O właśnie. Ja tutaj sobie jakoś to zmontuję fajnie. Zresztą było tu kilka no-scope'ów. Ale troszeczkę, troszeczkę sprefire'owałem zbyt bardzo. osiem dwa już tutaj było, to był pogrom, bo w ogóle tutaj nie wiem, jak ja zdobyłem M V P. No, w tej chwili nie byłem najlepszy, więc trzy M V P. No ale jak było, tak było. Koleś był troszeczkę szybszy ode mnie, ja go widziałem oczywiście. No ale tak, praktycznie cały mecz, cały mecz yy, wygrywaliśmy. Ale najlepsze było to, że ja sam nie mogłem sobie kupić A W P-ki. Zresztą to chyba była moja. Nie wiem. Tutaj chyba fajnie wykluczowałem. A nie, tutaj umarłem akurat. <laughs> Koleś gluten free, sneaky kiki. Właściwie to był taki mecz na trening, bo właściwie to źle, że zagrałem taki mecz. Bo jakby to powiedzieć, Um, tyle co się nie rozleniwiłem, to po prostu przeciwników jakby zlekceważyłem, bo w tym mecz zagraliśmy bardzo łatwo. szesnaście trzy wygraliśmy, taki spoiler. szesnaście trzy bodajże z tym kolesiem cyka.
A następny mecz grałem z nim i z jego kolegą. Y, to poszedł naprawdę fatalnie, bo mogliśmy to wygrać, a grałem tak, tak ciotowato, że masakra. Tutaj już dorzuciłem go hejem. Hejcz. Już kałaszki mieliśmy. Potem po, po prostu graliśmy tak, żeby skończyć mecz. Już praktycznie cały czas raszowaliśmy, więc tak. Jak się skończył mecz. Yy, dzięki za oglądanie, naprawdę szybko dzisiaj poszło, więc no, myślę, że nawet trzy minuty to trwało. Dobra, cześć.